Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, dobry.
Czy nas dobrze widać? Dzień dobry. Dzień dobry, raz, dwa, trzy.
Emilka dzisiaj poprowadzi haul.
Czyli prezentację.
Tak. Ja będę to prezentować. Ja.
Ja wam pokażę, że, że ja.
Tak. Tylko dajcie mi trochę na pecie.
Tak.
Tak.
To ona na pecie.
Także zakupki mamy z Makro. Jak wiecie, byliśmy w Makro. I tak, niektóre rzeczy dostaliśmy w promocji, fajne ceny były, a niektóre normalnie pojechaliśmy, mm, ale pojechałam ogólnie po kocyk, taki, poduszkę w sumie bardziej elektryczną, ale nie dostałam, bo była tylko jedna do wyboru. Średniej firmy za siedemdziesiąt pięć złotych. To, i to był kocyk, nie? O, Artur zdejmie maseczkę, bo nie.
Jesteśmy bezpośrednio po.
Tak.
E, siostra. Patrzcie.
No i powiem Wam, że tak, dobrze, dobrze, że mi się <clears throat> zrobiło miejsce w zamrażalniku, bo dostaliśmy takie fajne mięcho w takich fajnych niektórych cenach, dobrych.
Siostra.
No i też kupiliśmy na barfa dla kotków, ale to Wam wszystko po kolei pokażę. Uważaj na Emilkę.
O.
Dobra, to może odtąd zaczniemy.
Dzień dobry.
Mamy taką jedną siatkę z Ikei, ale ona nie wystarczyła.
Czekaj, yy, zanim jeszcze będziesz odkładać, ja pozwolę sobie tutaj o.
No i teraz e, to, co było przecenione, to słuchajcie, dwa opakowania. Tutaj drugie nie wiem, e, ile ma, kilo trzydzieści chyba, a tu kilo, e, dwa, kilo dwieście, tam kilo trzysta, w, w samochodzie się popsuło opakowanie. Słuchajcie, udka. I to kosztowało, żeby wam nie skłamać, chyba jak dziesięć złotych. Dwa kilo, dwa, dwa i pół kilo. dziesięć złotych, słuchajcie. Także no naprawdę warto czasami.
Dobra cena?
Bardzo dobra cena.
No.
No wiecie, można zamrozić, jak się ma miejsce w zamrażalniku i heja. Podaj jeszcze jedno to. I tutaj drugi taki sam zestaw. Słuchajcie. Też dziesięć złotych. Yy, pod udzie. Klasy A z kurczaka świeże. Dwa opakowania.
Ej, ja wam coś powiem.
Tylko, wie, przepraszam, że ci przerwę.
No.
Tylko ja to wypakowuję, nie? Wiecie, i do woreczków wkładam, bo to by za dużo miejsca w zamrażalniku zajmowało.
Myszka powiedziała, przepraszam, że ci przerwę. Cóż za postęp. Wow.
No.
Coś niewiarygodnego.
Uczę się całe życie, prawda? Poproszę tą herbatkę.
Bardzo fajnie, że prosisz, ale ja jeszcze nie skończyłem, więc ja ciebie poproszę, żebyś mi teraz nie przerwała, bo dziękuję bardzo.
Aha, no. Przepraszam. Proszę, przepraszam.
Gdy jest okazja, gdy jest możliwość, to ja nie widzę żadnych przeciwwskazań. Ewcia, zostaw to w studio, żeby kupić, a jak jest okazja, no wiadomo. Tym bardziej, że czytałem ostatnio artykuł. Hmm. I co ten e, artykuł e, nam powie, mi powiedział?
Mm.
Żeby zrobić większe zakupy na...
Zapas.
Bo, bo coś tam, bo coś tam.
Ale wiecie, no.
No ale ja się na to nie wiem, jak mam zapatrywać, bo różne już takie historie słyszałem i czasami, no w większości okazały się one, o, bez pokrycia.
No, myślę, myślę, że teraz też, ale ogólnie no jak już tam byliśmy i to zobaczyliśmy, a wiem, że mam miejsce w zamrażalniku, no to co szkodzi zamrozić, no.
Tak jest.
Jak jest taka dobra cena, a makro nie mamy za blisko, więc no mega daleko też nie, ale zamknij drzwi. Ale nie, nie jest aż tak blisko, wiecie, żeby tam jeździć co chwilę, więc...
Tak jest.
Yy, pff, więc kupiłam. Jestem bardzo ciekawa tej herbatki. Nie wiem, w sklepie w Auchan nigdy tego smaku nie widziałam, ale może po prostu nie zwróciłam uwagi. Ale jestem naprawdę bardzo ciekawa tego smaku. Wydaje mi się, że to będzie petarda, Tekane herbatka.
Mm.
W, w samochodzie otworzyliśmy, e, otworzyliśmy te paluszki bekonowe. Nam bardzo one smakują. Beskidzkie. E, I Artur jeszcze kupił takie Michałki z Wawelu, całe opakowanie.
Mm.
Mm. Zjadł, ja nie jadłam.
Ja lubię. A dodatkowo e, chcę Wam e, zakomunikować fakt, e, kupując e, na przykład w marketach, jakich jak Auchan, albo no, w Carrefourze akurat się, na Carrefoura się obraziliśmy.
Ale jakie one duże są. Mhm.
Em, I teraz e, kupując właśnie w takich marketach jak Lidl, jak Biedronka, nie spotkałem się jeszcze z produktami, bo zwracałem uwagę na to, a zwracam uwagę właśnie na takie rzeczy, z takimi firmami.
Na długi czas. Mhm.
I tutaj wyobraźcie sobie, to, to jest producent Super Drop.
Mhm. Mhm.
Nie słyszałem o czymś takim, Karczew, o, o takim producencie.
Nie, ja tylko w makro widziałam te, tego dostawcę.
Ja teraz takie coś widzę dopiero.
Ale słuchajcie, no spójrzcie na to z tej strony. Tu jest na przykład kilo, e, dwa kilo pięćdziesiąt.
Myszko, kto chce...
No dwa i pół kilo. Zobaczcie, za dziesięć złotych udek, także no nie wiem, jeśli macie makro, bo ja nie wiem, wiem, że w Warszawie jest makro, ja nie wiem, czy we wszystkich miastach jest makro. No i też wiem, że trzeba mieć no kartę. Ale naprawdę warto się o to postarać, bo
Ej, to jest dobra opcja.
Bo warto. No.
Się nie ma co śmiać i wydziwiać.
Następnie, a to już nie w promocji.
Proszę.
Eee,
Słyszałaś o takim, o takiej firmie jak Balcerzak?
nie. Nigdzie w Auchan, ani w Biedronce, ani...
Ja nie słyszałem jeszcze o kimś takim.
Mm, dwa opakowania. Yy, to jest kiełbasa krakowska podduszana, dziewięćdziesiąt gramów. Nie słyszałam o takim yy, dostawcy. Będziemy jeść pierwszy raz ten smak, więc nie wiem.
Dobra, czekaj, ja pokażę teraz, tak?
Mhm. Jedno na drugie położyliśmy i się ten, i się pękła folia.
Popatrzcie. Dobra, to tam jest szczegół. Bo to są łapki kurze e, e, o masie jednego kilograma i kto je e, przystosował tutaj e, do włożenia, to jest R S P Nowość Jezuicka Struga Rojewo.
To do barfa. Ponad kilo.
Hmm? Słyszałeś o takim, o, nie wiem, o takim firmie? O, co to zakład masarski? Co to jest? W ogóle pierwszy raz słyszę. I to jest fajne. Ej, ile firm jest?
No.
Kurczę, jestem naprawdę bardzo miło. Czekaj. A tu jeszcze inny. Uuu.
Daj to, bo dwa opakowania. Dwa opakowania to jest gulasz wieprzowy z szynki. Słuchajcie. Prawie kilo i prawie kilo.
Tak, ale czekaj, bo ja musiał... I to e, zakłady przetwórstwa mięsnego Koniarek.
Też ktoś inny. Też ktoś inny.
Andrzej Koniarek, Kozia Góra, Strzelce, Polska.
No fajnie, że...
Słyszeliście o czymś takim? Ja nie słyszałem jeszcze.
Tak.
Patrzcie, jakie firmy mamy w Polsce.
Cześć! Widziałem! Ale tu mięcha przywieźli. O jena, jena, będzie się działo. Będzie impreza.
A teraz popatrzcie, porcja rosołowa z kaczki, e, porcja rosołowa z kaczki Pekin. I teraz popatrzcie, e, A M I, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Stara Droga jeden, Mikstat, e, no, słyszę, ja też nie słyszałem.
No.
No kurczę, ile mamy, ej, to jest,
No bo zobacz, w Auchan cały czas to samo kupujesz, tak? W Biedronce cały czas te same firmy kupujesz.
no, no,
W Lidlu też. Jesteś przyzwyczajony, nie? A tutaj nagle coś innego.
hmm? Jak to mi się podoba. Jest to jest dla mnie to jest taka, wiecie, podróż przez...
To weź otwieraj. Ewa też mówi, że jej się podoba.
Ja zawsze, jak byłem na targach, na przykład na targach budownictwa, tam naprawdę różne firmy, aż człowiek się dziwił, jakie firmy mamy w Polsce?
<clears throat> Nie? No.
Co to jest? Skąd to jest?
Że aż tyle, nie?
No, a pamiętasz, jak byliśmy na targach kolejowych?
No.
Trako coś tam?
Skąd? My w życiu nie mieliśmy pojęcia, słuchajcie, że, że jest tyle spółek.
Jakie, jakie firmy, jakie rzeczy produkują, jaka technologia, jakie mają narzędzia, jakie produkty.
<coughs> No. My wsiadamy do pociągu i wiecie, nikt sobie nie zdaje sprawy z tego, jak ten pociąg powstaje, kto go, <coughs> kto go buduje, kto go projektuje i tak dalej, i tak dalej, no.
No, ej, takie rzeczy.
I teraz cała siata jeszcze nam została.
Dobra, to trzymaj.
Ja trzymam.
Ja pokażę to, a potem ty będziesz mówić już. I tutaj, kochani, salce Sonic.
Dwie sztuki.
Prima, salce Sonic Prima. I kto to wyprodukował? Zakłady Przetwórstwa J B B, Import Export, Józef Biało, Białobiak.
J B B, tu masz. Też jeden zamrozimy.
Salce Sonic. Ech. Ja zawsze wychodziłem z założenia, jak jest, brać.
Brać. Taką kiełbasę Sokołów kupiliśmy. To tak.
No chyba o, so, o Sokołów zakłady to ciągle słyszycie, nie?
To tak, to my często kupujemy.
Sokołów to, Sokołów tamto. A o takich yy, zakładach to...
I tutaj mamy y, produkowane właśnie dla Makro, to tak jak y, Makro też ma swoją markę, tak jak produkują dla Auchan, ten kiełbasa śląska dla Makro. Wysłałam Artura na dział pieczywo, żeby kupił tost. Chlo- co ja mówię, tost? No, chleb tostowy. I taki kupił, chlebek tostowy.
Mhm. A ja pozwolę sobie yy, pokazać, to jest podgardle wieprzowe.
To do barfa, nie?
I to podgardle właśnie, o, myszka już uprzedziła mnie i powiedziała. I to będzie do barfa. I też e, zakłady przetwórstwa mięsnego Koniarek. Haha.
No. To idzie do zamrożenia i to będzie sobie czekało na barfa. Aż będziemy robić. I chlebek zwykły, wiejski, z naturalnym zakwasem żytnim. Taki. Teraz ty pokaż.
I teraz, kochani, paróweczki.
Też dla Makro produkowane.
Tak, dla makro. Pro, e, pa, paróweczki dla makro.
Jedna idzie do zamrożenia.
Tak. Super paróweczki. E, to dla makro. A żeby się dowiedzieć, kto robi dla e, makro? Animex Foods.
A nie my.
Animex Foods robi dla makro. Dobra, ja trzymam dalej.
I jeszcze do barfa kupiłam wątróbkę. Słuchajcie, było ostatnie opakowanie, bym kupiła dwa, ale no niestety, ale to wystarczy na, na jednego barfa. Trochę ponad kilo.
Hmm?
Będzie dobrze.
Tak jest.
I to z promocji yy, szynka konserwowa. Dwie były za... Yy, tu jest jedna pakowana po pięćset gramów, czyli mamy razem kilogram i to kosztowało trzynaście złotych.
A tu mamy prawie trzy kilo wołowiny.
Wołowinkę do barfa. pięćdziesiąt złotych ponad to, pięćdziesiąt trzy złote. Taka paczka dla kotkików. A to pod gardle, słuchajcie, trochę ponad dwadzieścia złotych.
I tu mamy wołowinkę, a wołowinkę przygotował nam zakład mięsny Sokołów.
Kapie.
Oj.
Gdzieś być rozplenione, trzeba do siatki to wrzucić, zanim zamrozimy.
To dziewczyny tutaj działały.
Tak. Następnego barfa jak będziemy robić, to jeszcze tylko dokupię y, trochę y, serduszek i, y, i co? I tam jeszcze jakieś skrzydełka dokupię. No ale ogólnie już będę miała to co.
I tu w promocji, i tu w promocji, bo ja lubię takie, a boczek to ja bardzo lubię.
O mamo, tego to nie widziałam.
My, ja lubię, ja lubić boczek.
Czekaj.
I, i przygotował ten boczek dla mnie.
Dla ciebie?
Tak, ten boczuś y, przygotował dla mnie. A pamiętacie e, jak on się Gnatowski, tak? Dariusz. Andrzej? Dariusz? Em, który odtwarzał, odgrywał rolę Boczka e, w serialu komediowym e, Świat według Kiepskich. No, szkoda, że nie ma z nami.
Już go nie ma.
Nie ma go, bo no, <clears throat> nic na to nie poradzimy.
Bo w tym roku dużo osób już nie ma. Może ja
I, i tu y, Sokołów. Też Sokołów. Sokołów widzę ma duży asortyment, jeśli chodzi o właśnie...
I to jest parzony taki?
No. To, tak, to jest pyszota.
Wędzony, parzony. Pyszota.
Jak dla mnie. No nie każdemu smakuje.
I to też zamrozimy, wiecie.
Każdy ma swój gust, nie? Każdy ma swoje smaki.
No ja na przykład nie, nie przepadam, bo dla mnie to jest za tłuste.
Jeden, jeden nie je, drugi je, jeden je warzywka, inny je mięsko.
Proszę.
Ja na przykład, co do mnie, to ja myszy zawsze zadaję pytanie.
Tak.
Co do zupy będzie? Co, to co ja mówię?
Właśnie. Jakie, gdzie mięso? Jakie mięso jest w zupie?
Tak. Gdzie jest mięso? A jak jest mało mięsa, albo jest jeszcze mięsa, to zrobisz mi co?
<laughs> Musi być mięso. No, kanapkę z wędliną.
Tak.
Do zupy.
Musi być.
Musi być, bo inaczej to nie jest danie.
A na śniadanie?
No musi być mięso.
No, no ja sobie po osobiście, no nie wyobrażam.
No.
Żebym ja miał się, no...
Sałatkę jarzynową to ja sobie mogę zjeść. No.
No, ja sobie osobiście nie wyobrażam.
Ja sobie osobiście nie wyobrażam, żeby nie mieć w domu mięsa. Słuchajcie, wczoraj e, zrobiliśmy kolację i tam zostały te tylko chyba trzy czy cztery plasterki e, ogólnie wędliny. I, I wiecie, nic więcej nie mamy zamrożone ani nic. No wszystko wyszło, wiecie, święta i tak dalej. I Artur wczoraj wieczorem mówi do mnie, my nie mamy mięsa, my nie mamy nic, my nie mamy kiełbasy, nic nie mamy, biała kiełbasa się skończyła, ta kiełbasa Sokołów, co mieliśmy, się skończyła, wszystko do żurku poszło, wszystko poszło i ten. I Artur mówi, my jutro musimy jechać do sklepu. I wiecie, <clears throat> i mówi, nie ma żadnego mięsa, trzeba mięso kupić. No, ale wiecie, mieliśmy na myśli tylko wędlinę, jakąś kiełbasę i ten. No, ale nie wiedzieliśmy, że to się skończy, a jak już tyle kupiłam, to już stwierdziłam, że już kupię dla kotów, że jak będziemy robić barfa, to nie trzeba będzie ee, <coughs> jechać następnym razem po samą wołowinę na przykład, czy tam pod, pod gardle, bo resztę to ja mogę kupić w Auchan. Tam wiecie, serduszka i jakiś tam pierś z kurczaka i tak dalej, to mogę kupić w Auchan. No ale e, takiej wołowiny szarpanej, e, drobnej nie dostanę i podgardla też nie ma e, w tym, w Auchan, także no.
A o, ja jeszcze dodam do tego, że mm, mięso to nie jest tylko, że ja mięso jak wilk, mięso to jak się uczepię sarnę albo jakiegoś zająca, to tylko mięso i mięso. Nie, ja do tego jeszcze sobie potrafię wziąć na przykład tego pomidora, albo czasami nawet i, no tak,
Tak. Dwa pomidory na przykład do śniadania, dwa pomidory. Wiecie, bo my teraz kupujemy tak dużo mięsa, bo są te koty. Ja na, naprawdę nie wiem, czy zauważyliście, ale ostatni barf, cała taka wielka miska, to tam łącznie jest, mięsa tam było piętnaście kilo. I tam jeszcze, wiecie, dolewa się do tego wodę i wszystko, i, i, i te witaminy, minerały i tak dalej. I to wszystko, słuchajcie, to jest taka wielka miska, no to uwierzcie mi, że tego mięsa tam naprawdę trzeba. No to sobie policzcie, piętnaście kilo mięsa, gdzie na przykład tak, wołowina tutaj jest trzy kilo, nie? Pod gardle mamy dwa kilo. I do tego jeszcze były piersi z kurczaka, dwa kilogramy, była wątróbka, były, wątróbka była, były nerki wieprzowe, były serduszka e, kurze, były szyjki e, indycze, także łapki kurze ponad kilogram.
serduszka.
Także uwierzcie mi, że tego mięsa to naprawdę nie jest tak, że my to wszystko zjadamy.
Tutaj w tej chwili sytuacja przedstawia się tak, że większość tego mięsa zjadają kotki. Widzicie, za, sam, za samą taką wo-, wołowinę i podgardle siedemdziesiąt złotych, a gdzie jest cała reszta? Nie mówiąc, ile kosztują odżywki, witaminy, wiecie.
Myszko, ja nie chciałbym, żeby to zabrzmiało, że ty się tłumaczysz tutaj.
Ja się nie tłumaczę, tylko e, chodzi o to, że, e, no, no, że ja wam chcę powiedzieć właśnie, jak ta sytuacja wygląda. To nie jest tłumaczenie, tylko żebyście mieli jakiś obraz, tak? Bo e, to może wyglądać tak, że my często jedziemy do sklepu i kupujemy tyle mięsa. Jak można jeść tyle mięsa? Boże, co? Jak można tyle jeść? No ale uwierzcie mi, że te sześć kotów e, naprawdę zjada dużo mięsa <laughs> w ciągu dnia. Także to jest teraz w tej chwili, jak mamy chłopaka i Emilkę, to mogę wam powiedzieć, że tak w tej chwili to oni zjadają tak pół kilograma mięsa dziennie. Także no policzcie sobie to, jak my robimy na przykład raz na miesiąc albo dwa razy w miesiącu barfa, ile potrzeba dla nich yy, mięska. No. A Artur na przykład też yy, sobie piwko wypije, bo sto lat chyba już nie pił piwka.
Ale właśnie, jak to się skończy, ja się boję.
A miodowe najbardziej lubi.
A ja się trochę boję teraz tym piwem.
No ale jedno piwko sobie możesz wypić chyba, nie?
No, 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 po tym. Ale ej, ogólnie, tak.
A powiedzcie, czy to jest dobra cena, bo jedenaście złotych zadaliśmy za czteropak tej perły. Ja nie wiem w ogóle, czy to... Nie znam się.
Ogólnie, le, no, ogólnie tak mam wrażenie, że się trochę lepiej czuję.
Ja też mam wrażenie, że się lepiej. Taka jestem trochę silniejsza.
No.
Nie, że ba- już tak wiesz, no super na sto procent, ale ogólnie czuję.
No. Tak? No to...
Dobrze.
Czekaj, to ja.
Nie napyty!
To ja.
<laughs> No, nie, naprawdę chyba już jesteśmy silniejsi, pomimo tego, że nie do końca jeszcze tak na sto procent, ale...
I ostatni produkt.
I ostatni produkt to są łakotki, oczywiście też wziął Artur. No.
No.
Takie ciasteczka.
Z firmy Sun.
San? Jak san? Gdzie masz san?
Tu jest.
Aha.
Sun czy nie Sun?
Tak, a ty lubisz te łakotki, czy tylko tak wziąłeś, bo ci wpadły do ręki?
Mhm.
Ale słuchajcie, jakie tam są ilości. Ej,
Mondelez jakiś.
widzieliście we vlogu, widzieliście w filmikach, jakie tam są żelki, jakie tam są ilości.
Mondelez, nie żaden Sun.
Całe wiadra po prostu, jak ja lubię na to patrzeć, nie? Mm.
Ja myślałem, że to jest jakiś, że to jest Sun, a to jest jakiś Mon Mondelez.
Cukierki. Ej, bo ty nie widziałeś, wiesz jakie to są gumy? Te takie kulki, pamiętasz jak byłeś dzieckiem, gumy kulki?
Tak, tak, pamiętam to.
Całe takie opakowania były gumy kulki.
No, no, ja to pamiętam, ej, to były stare sprawy.
Ja, ja w sklepie nigdzie nie widziałam. Ale wiesz, guma kulka to był wypas. Miałeś dwadzieścia groszy, nie?
No, ale na szybko smak straciła.
Tak, bardzo, ale nieważne. Pierwszy jest, pierwsze trzy przegryźnięcia były najpyszniejsze na świecie. I tak, miałeś dwadzieścia groszy, no to co? No to do sklepu i pani sprzedawała po jednej gumie kulce.
Tak, tobie?
Tak.
Ale co, wycinała?
No przecinała.
Aha.
No i ten, i guma kulka.
I miałam zawsze dylemat, czy Maggi kosteczkę, czy gumę kulkę, ale to zależy, ile miałam pieniędzy, bo jak miałam więcej, to gumę kupiłam, a jak miałam mniej, to Maggi.
To były te. A czy było coś takiego jak gumą podobne? Gumy?
Ach, Donaldy!
Ale było coś takiego, było czekolada?
A gumy Donaldy!
Bo czekolada była czekoladopodobna, nie?
No była.
Tak, czy produkt y, czekoladopodobny, ale czy y, był wyrób y, czy, gumopodobny?
To tak jak teraz te czekolady za złoty tam coś, to, to można tak powiedzieć, że, że to ten sam rodzaj.
<laughs> Gumopodobny. Czyli co? Gumka od włosów.
A Donaldy pamiętasz? A te gumy Turbo pamiętasz?
No.
Jena.
W, gumka od włosów y, matki. Y, masz, masz tu gumę.
Dobra, ja słuchajcie, zabieram się do pakowania tego wszystkiego. Muszę to wszystko spakować. E, z tych folii porozpakowywać, zamrozić, poporcjować.
Aha! I jeszcze kto nie subskrybuje z was Myszki kanał, to to zachęcałbym raczej.
No, to na co czeka? Poprosimy. Ładnie, grzecznie, prosimy. Jak to mówi Artur, jeśli wam się podoba to, co widzicie, <laughs> to subskrybujcie i dajcie łapkę.
A jeśli się wam jeszcze bardziej podoba, to jeszcze możecie do mnie uderzyć to.
No.
<laughs> Ojej.
Także dzięki za oglądanie. Pewnie co po niektórzy się dziwią, że yy, no wiecie, że makro, no ale tak wyszło. Miało być parę produktów.
Ej, a co, co, co masz do makro?
Już nic. Bardzo mi się spodobało to, co dzisiaj zobaczyłam w makro. Naprawdę, bardzo mi się to spodobało. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło.
Siemacie.
Jak ja to mówię często, dbajcie o siebie w tej chwili, no bo tak, bo to ważne.
I życzcie sobie zdrowia nawzajem.
No. Papa, buziaki.
I dużo uśmiechu.
Na co dzień.